Uwaga! To jest rodzaj wideo, którego wielu ludzi nie chce, żebyś oglądał. Szczególnie ci, którzy twierdzą, że nic nie istnieje po śmierci. Sceptycy, negacjoniści. Ci, którzy robią wszystko, by ukryć prawdę o tym, co naprawdę czeka nas po drugiej stronie. Ale dziś usłyszysz tak potężne, tak szokujące świadectwo, które może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz życie i śmierć. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę dzieje się z nami po ostatnim tchnieniu? Dlaczego tysiące ludzi na całym świecie opisują te same rzeczy: intensywne światło, nieskończona ciemność, sąd, miejsce pokoju lub bólu? Dziś opowiem ci prawdziwą historię kogoś, kto tam był i wrócił, by nas ostrzec. A co najbardziej przerażające, to co ona zobaczyła, coś, to, co wielu ukrywa przed nami do dziś. Zostań do końca wideo, bo przygotowałem specjalny prezent, dodatkową treść, która może jeszcze bardziej otworzyć twój umysł na ten temat. Coś, czym będziesz chciał się podzielić ze wszystkimi po obejrzeniu. Ach, i zanim zaczniemy, jeśli lubisz tego typu treści o życiu po śmierci, duchowości, doświadczeniach bliskich śmierci, zostaw swój like, zasubskrybuj kanał i skomentuj poniżej. Z którego miejsca oglądasz ten film? Postaram się przeczytać i odpowiedzieć na jak najwięcej komentarzy. Teraz przygotuj serce, bo to, co usłyszysz, może przyprawić cię o dreszcze od stóp do głów. Glória Polo była szanowaną profesor uniwersytecką i dentystką, wysoko cenioną w swojej dziedzinie. Kobieta nauki, sceptyczna, racjonalna i całkowicie materialistyczna. Dla niej życie było tym, co oczy mogły zobaczyć, a ręce dotknąć. Ale wszystko zmieniło się tragicznie i niespodziewanie pewnego majowego dnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Glória została uderzona piorunem, gdy spacerowała ze swoim siostrzeńcem i innym studentem uniwersytetu. Uderzenie było dewastujące. Doznała bardzo poważnych oparzeń wewnętrznych i zewnętrznych, uszkodzenia płuc, zatrzymania akcji serca i została uznana za klinicznie martwą przez kilka minut. Gdy jej ciało pozostawało nieruchome na oddziale ratunkowym, lekarze rozpaczliwie walczyli, by ją przywrócić. Ale w tym samym momencie Glória Polo już tam nie było. Była po drugiej stronie. A to, co zobaczyła i przeżyła podczas tych minut poza ciałem, było tak głębokie i przerażające, że całkowicie zmieniło jej życie.
i życie tysięcy ludzi na całym świecie. Glória z imponującą jasnością pamięta dokładny moment, w którym to wszystko się wydarzyło. Poczuła eksplozję, intensywny ból i nagle absolutną ciszę. W ułamkach sekund zdała sobie sprawę, że jest poza własnym ciałem. Unosiła się nad sceną, patrząc z góry na szpital, obserwując lekarzy i pielęgniarki biegające wokół jej spalonego ciała, próbując ją reanimować. Widziała każdy szczegół, zdesperowane twarze niektórych lekarzy, wysiłek pielęgniarek. Słyszała każde słowo, które wypowiadali, ale jednocześnie, choć krzyczała, choć próbowała kogoś dotknąć lub zwrócić na siebie uwagę, nikt jej nie słyszał. Rozpaczliwie próbowała powiedzieć: jestem tutaj, żyję, proszę, posłuchajcie mnie, ale było tak, jakby była niewidzialna, jakby jej głos już tam nie istniał. Co najbardziej przerażające, to było uczucie bycia w pełni świadomą i jednocześnie bezsilną. Widziała własne, bezwładne ciało, nieruchome, jakby było tylko pustą skorupą. W tym momencie zrozumiała, umarła. Przechodząc na drugą stronę, Glória Polo została pochłonięta przez głęboką i duszącą ciemność. Nie było już czasu, nie było już wymówek. Nadszedł czas sądu. Mówi, że w obliczu intensywnego i jednocześnie pełnego autorytetu światła zaczęła oglądać prawdziwy film ze swojego życia. Ale nie było to zwykłe wspomnienie. Było tak, jakby każda chwila, każde słowo, każda myśl, nawet te najbardziej ukryte i tajemne, były eksponowane w sposób surowy i bez filtrów. Przeżywała wszystkie chwile, kiedy była samolubna, każde kłamstwo, każdy akt pychy, każdą postawę obojętności wobec bliźniego. Nawet małe gesty, o których nigdy nie myślała, że mają znaczenie, były tam, tak jakby wszystko było nagrane, czekając na ten dokładny moment, aby zostać ujawnione. To, co ją najbardziej zszokowało, to uświadomienie sobie, że nawet jej najbardziej intymne myśli, te, o których wierzyła, że nikt nigdy się nie dowie, były pokazywane. Czuła ogromny wstyd, ból, który nie był fizyczny, ale duchowy, ból, który palił wewnątrz, spowodowany głębokim żalem. Glória opisuje ten moment jako mieszankę udręki, rozpaczy i bezsilności. W końcu zrozumiała prawdziwą wagę własnych wyborów i jak każdy z nich, choćby najmniejszy, wpłynął nie tylko na jej życie, ale także na życie innych ludzi. To był sąd, ale nie przeprowadzony przez inną osobę. To ona sama w obliczu prawdy, bez masek, bez usprawiedliwień, bez wyjścia.
Najbardziej przerażającą rzeczą w całym tym doświadczeniu było odkrycie prawdy, którą wielu ludzi uparcie ukrywa lub po prostu odmawia jej zaakceptowania. Glória Polo z bólem uświadomiła sobie, że każda akcja, każde słowo, a nawet każda myśl ma rzeczywiste i bezpośrednie konsekwencje dla naszej duszy. Nie ma tajemnych myśli. Wszystko zostaje zarejestrowane. Nic nie umyka uwadze. Te słowa wypowiedziane w gniewie, te małe codzienne kłamstwa, ciche osądy, obojętność wobec cierpienia innych, wszystko, co uważała za nieszkodliwe, miało ogromną wagę w godzinie prawdy. Widziała wpływ, jaki wywarła na ludzi wokół, nawet gdy myślała, że tylko wyładowuje się lub działa bezwiednie. Szokiem było uświadomienie sobie, że nie ma czegoś takiego jak nic się nie dzieje potem, bo dzieje się. Istnieje duchowa sprawiedliwość, która wykracza daleko poza to, co nasze oczy mogą zobaczyć tutaj na ziemi. Sprawiedliwość, w której nie ma już wymówek ani udawania, że się nie wiedziało. I być może właśnie dlatego tak wielu ludzi woli nie mówić o tego typu doświadczeniach, bo prawda boli i zmusza nas do zmierzenia się z tym, kim naprawdę jesteśmy. W obliczu tej bezlitosnej rzeczywistości Glória Polo poczuła głęboką rozpacz. Duchowy ból, wstyd i żal były nie do zniesienia. Wiedziała, że stoi w obliczu przeznaczenia, które sama sobie zbudowała i że jeśli nic się nie zmieni, nie będzie miała drugiej szansy. Wtedy, w środku tej udręki, zaczęła rozpaczliwie błagać o drugą szansę. Płacząc, błagając, z całej siły swojej duszy prosiła: proszę, pozwól mi wrócić, daj mi jeszcze jedną szansę, obiecuję się zmienić, obiecuję opowiedzieć światu, co tu widziałam. Będę świadczyć o tej prawdzie każdemu, kto będzie chciał słuchać i nawet temu, kto nie będzie chciał. Glória obiecała, że jeśli wróci do życia, poświęci resztę swoich dni na ostrzeganie ludzi, że otworzy oczy tym, którzy tak jak ona żyli w sposób samolubny, pusty i bez wiary. Odpowiedź, którą otrzymała, była jasna. Będzie miała jeszcze jedną szansę, ale pod warunkiem, że spełni obietnicę. I tak, po minutach klinicznej śmierci, lekarzom w końcu udało się ją reanimować. Glória wróciła, niosąc w sobie misję, którą do dziś wypełnia z całą siłą. Po powrocie do życia Glória Polo nigdy nie była już taka sama. Doświadczenie, które przeżyła, głęboko ją zmieniło, nadając nowy cel jej istnieniu. Czuła, że jej misja jest teraz jasna i pilna – opowiedzieć całemu światu prawdę, którą widziała po drugiej stronie.
Glória zaczęła podróżować po świecie, uczestnicząc w konferencjach, seminariach i wykładach, dzieląc się swoim świadectwem z tysiącami ludzi. Jej relacja poruszała serca, budziła sumienia i podważała sceptycyzm wielu. Wiele osób, które słuchały jej historii, było głęboko poruszonych, relacjonując uczucia nadziei, strachu, refleksji, a dla niektórych nawet prawdziwej zmiany życia. Dla innych jej świadectwo wywoływało niedowierzanie i pytania, ale niemożliwe było zignorowanie intensywności i przekonania, z jakim Glória mówiła. Stała się światowym autorytetem w dziedzinie relacji z doświadczeń bliskich śmierci, inspirując debaty na temat duchowości, życia po śmierci i znaczenia życia z większą miłością i świadomością. Jej przemiana jest potężnym przykładem tego, jak prawda, choćby najtrudniejsza, może oświetlić drogi i ocalić życie. A ty? Czy jesteś przygotowany na to, co nastąpi później? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad niewidzialnymi konsekwencjami swoich codziennych wyborów? Te pytania są ważne, ponieważ, jak odkryła Glória Polo, wszystko, co robimy, mówimy i myślimy, może mieć znacznie większy wpływ, niż sobie wyobrażamy. Jeśli wierzysz, że istnieje coś poza tym życiem, zostaw swój komentarz poniżej, pisząc „Wierzę w życie po życiu” lub „Życie wieczne”. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej treści, które otworzą Twój umysł na te głębokie i ważne tematy. Udostępnij to wideo znajomym i rodzinie, aby oni również mogli zastanowić się nad tą prawdą, którą wielu próbuje ukryć. Twoja postawa może zrobić ogromną różnicę. A ty, czy jesteś naprawdę przygotowany na to, co nastąpi po śmierci? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad niewidzialnymi konsekwencjami swoich codziennych czynów, słów, a nawet myśli? Relacja Glórii Polo daje nam jasną lekcję. Nic nie umyka uwadze. Każdy wybór, którego dokonujemy, jakkolwiek mały by się nie wydawał, buduje nasze przeznaczenie. Zarówno tu, jak i w tym, co nastąpi potem. Jeśli wierzysz, że istnieje coś poza tym życiem, napisz w komentarzach „Wierzę w życie po życiu” lub po prostu „Życie wieczne”. Bardzo chętnie przeczytam Twoją opinię i dowiem się, skąd oglądasz ten film. A jeśli ta treść miała dla Ciebie sens, zasubskrybuj kanał już teraz i udostępnij ten film jak największej liczbie osób. Kto wie, może ta wiadomość jest właśnie tym, czego oni też potrzebują dziś usłyszeć.